W sumie zastanawiam się, czy pierwszy raz nie zrobić takiego totalnego kolażu i nie narysować tutaj naszej postaci, żeby zawieszała tą gwiazdę dokładnie na tym oknie. Wiecie, nie będę go rysować, tylko użyjemy tej karteczki. Tutaj już przykleiłam takie świecące gwiazdy, więc ona by tutaj idealnie pasowała, ale czy to wyjdzie? Czy to się da zrobić, żeby to fajnie wyglądało? Zaraz zobaczymy, zabieramy się za rysowanie. Wczoraj pytałam Was, jak moglibyśmy nazwać naszą panią elf, która także pojawiła się na rysunkach aż 3 razy, dlatego dzisiaj nie może być inaczej. Zatem możecie napisać swoje propozycje imienia dla tej postaci. Też pojawiła się 3 razy, więc myślę, że również zasługuje na imię. Jestem bardzo ciekawa, co wspólnie uda nam się wymyślić. Jak widzicie, bez problemu udało się dopasować rysunek do naszej strony i wygląda to super! Taki totalny kolaż. Mogłam coś takiego robić od początku, ale jednak chciałam, żeby te strony w Junk Journalu były tylko tłem. Ale nie powiem, to co dzisiaj udało się stworzyć naprawdę fajnie wygląda. Oto gotowy rysunek. Koniecznie dajcie znać, która z tych trzech ilustracji podobała Wam się najbardziej. Ta o robieniu zakupów świątecznych, ta o lepieniu pierogów, czy dzisiejsza o wieszaniu świecącej gwiazdy na okno. Jestem bardzo ciekawa, który z tych rysunków wygra. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się jutro w kolejnej części rysunkowego kalendarza adwentowego. Do zobaczenia, cześć!